Siejemy właśnie łubin. Tutaj będzie gorzki, taki biały. Tam w workach mam ten wąskolistny, który był poprzedni. No i co? Połowa już tego kawałka zasiana, jeszcze tamten i ten, co bronowałem ostatnio, tak się kurzyło. Zapowiadają dzisiaj w nocy deszcz. Jeżeli popada, to jutro z rana mój tata, żeby nie idzie do pracy, będzie, będzie pryskał. Widzicie, tak to jest posiane. Nie widać w ogóle. O, jest trzy cztery centymetry zakopane. Trochę są bryły, no bo to wiadomo, popatrzcie, tutaj na końcu. Nic się na to nie poradzi. Wiadomo, to jest jak, jak to jest po ugorze. Będzie może, o, stanę tutaj. Po ugorze to tak to jest. Tamten jest jeszcze gorszy. Tam co, tam na tamtym kawałku za tymi krzakami co bronowałem, tam jest troszeczkę lepiej, tylko perzu więcej. Tych brył tyle nie ma. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Jak coś, to będę dawał relację, może to jeszcze zwałuję, zobaczę. Chociaż nie mam wału, musiałem pożyczać. Na razie tyle. Do zobaczenia za chwilę.
Nagrywam telefonem sianie na ostatnim kawałku. Tak się kurzy. Jest po prostu masakra. Łubin tutaj wąskolistny z zeszłego roku. Dobra, kończymy, bo muszę się skupić na, na jechaniu.
Nie ma co, ma co nagrywać. Popatrzcie, jak się kurzy. Szkoda gadać. Tam wcześniej będziecie mieli kawałek filmu z kabiny, z telefonu, no bo oczywiście nie wziąłem, z pośpiechu nie wziąłem yy, kamery, ani drona, nic, kurde. Jest tylko takie dziadostwo. Trochę makabra, no ale nic się na to nie poradzi. Widzicie, tutaj są kamienie, więc trzeba je z powrotem, jak pójdę, to zobaczcie, jakie kurde dziady. Trzeba je ściągnąć. Tam kurde śmieci ludzie wyrzucają. Szkoda gadać, tak samo. Powinni za to zamykać.
Perz się ściąga. Słabo to, kurde. Trochę się zapycha. Nic się na to nie poradzi. Mam tutaj ze sobą widły. O. Taki to jest suchy. Niby jeździłem tutaj kultywatorem z bronami, ale to za dużo nie, nie dawało. Dało, no bo, bo to zeschło wszystko. Tak to by rosło i nic by z tego nie było. Ale dobrze jest to, że kawałek głębiej jest wilgoć. Chociaż jest sucho bardzo, kurzy się strasznie, to jest wilgoć. No widzicie, tutaj jest kawałek tego i już jest wilgoć. Więc powinny być wschody. Dzisiaj mamy czwartek, przed świętami. Myślę, że powinienem, to raczej mój tata, powinien to zaopryskać we wtorek po świętach, bo nie zapowiadają yy, niby jakiegoś dużego deszczu teraz. Dopiero w drugi dzień świąt, w poniedziałek mają coś zapo- zapowiadać. No i zobaczymy. Opryskamy to, postaramy się to przynajmniej opryskać. No i może coś, coś z tego wyjdzie. Idę teraz tam zebrać na górce trochę perzu jest. No ale nie będę tego nagrywał, bo popatrzcie, co ludzie robią. Wywalili jakieś płyty, nie płyty. Dziadostwo. Wiecie, takie kubki perzu jest. Co chwilę trzeba będzie to. Popatrzcie, z okien to chyba jest. Albo płyta warstwowa. Beczka jakaś z farby. Siding, czy tam boazeria, jakiś dywan. No nic się na to nie poradzi, ludzie nie myślą, mają, mogą oddawać za darmo śmieci, tutaj uszczelka. Za darmo od śmieci mogą tonę oddać, no to nie chcą, tylko wywalają gdzieś, gdzieś nie wiadomo gdzie. Dobra, kończymy to nagrywanie. Do zobaczenia, na razie, cześć.